Bo żeby Pomorze się rozwijało, żeby Polska była bezpieczna, to musimy mieć zgraną drużynę, taką tutaj mamy. Gdynia w swej historii wyrosła z marzeń i z morza. I my dzisiaj mamy dwie sprawy najważniejsze dla Polski: bezpieczeństwo i gospodarkę. I one się łączą tutaj w Gdyni, na Pomorzu, łączą się w naszych działaniach i w naszych marzeniach i planach, które dzisiaj przedstawiamy. Wykorzystajmy energię, którą produkujemy. Najbliżej wykorzystajmy ją miejsca jej produkcji. Wielkie farmy wiatrowe na Bałtyku, farmy fotowoltaiczne na lądzie, elektrownia atomowa na Pomorzu. To wszystko stanowi gigantyczną podstawę do rozwoju przemysłowego. Zielona energia, bezpieczna energia, tania energia, co najważniejsze, posłuży na inwestycje, które tutaj zaplanowaliśmy. Na inwestycje przede wszystkim infrastrukturalne. Od tego zaczynamy. Dzisiaj cała Polska wie, co to jest Droga Czerwona. Dlatego Zespół na Rzecz Bezpieczeństwa Pomorze Środkowe opracował cały rozwój infrastrukturalny, infrastruktury drogowej, infrastruktury kolejowej, wykorzystania potencjału energetycznego, produkcji energii województwa pomorskiego czy całego Pomorza jako wieloośrodkowego regionu, który daje szansę na niezwykły rozwój. Mamy wielki, ambitny plan Kaszubia. Projekt Zielonego Okręgu Przemysłowego wykorzystującego bezpieczeństwo i gospodarkę, szlaki komunikacyjne, transportowe i handlowe oraz budujący potencjał z wykorzystaniem właśnie najtańszej i najbliżej zlokalizowanej energii. Inwestycje w tym terenie to jest jeszcze silniejsze postawienie na bezpieczeństwo, bo jedno wynika z drugiego. Dlatego dzisiaj startuje wielki projekt Kaszubia, który będzie rozwojem przemysłu w oparciu o energię tutaj wytwarzaną i bezpieczeństwa inwestycji infrastrukturalnych. Jesteśmy w takiej drużynie, w takim zespole, który potrafi to stworzyć. Samorządowcy, parlamentarzyści i rząd razem z mieszkańcami tego terenu będą budować wielki projekt Kaszubia.
Od pierwszego dnia, kiedy objęłam urząd, zabiegałam o to, żeby cała reszta kraju zrozumiała, że istotne dla bezpieczeństwa nie tylko regionu, ale również całej Polski jest wzmocnienie dzisiejszego portu w Gdyni, który jest portem podwójnego przeznaczenia. I o ile wszyscy przez lata rozumieli, że port gdyński to gospodarka, o tyle mam wrażenie, że zapomniano, że port gdyński, jego drugim przeznaczeniem jest obronność państwa. I możemy mieć najlepszą marynarkę wojenną, ale bez Drogi Czerwonej, bez zadbania o estakadę Kwiatkowskiego, o której teraz już również cała Polska często słyszy, ten port nie będzie spełniał należycie swojej funkcji. Dzisiaj bezpieczeństwo całego kraju leży w moim mieście.
Ale Gdynia to nie tylko bezpieczeństwo, to również konieczność pobudzenia gospodarczego, między innymi zatrzymania procesów depopulacji, które moje miasto dotykają bardzo istotnie. I inwestycje zapowiadane w bezpieczeństwo, w infrastrukturę, w energetykę to inwestycje, które mieszkańcom przyniosą dobre miejsca zatrudnienia, przyprowadzą do miasta nowych mieszkańców i będą stanowić wartość dodaną dla nie tylko mojego miasta, ale również dla całego regionu. Ja bardzo dziękuję za zrozumienie tego głosu mojego jako włodarza, ale również mieszkańców przez dzisiejsze władze centralne, bo ten głos przez lata nie był wysłuchany, a w końcu usłyszeli go wszyscy. Dziękuję.
Jestem ogromnie zbudowany, ponieważ od 2014 roku w zasadzie zabiegaliśmy o wszystkie te inwestycje, zarówno drogowe, kolejowe, idea Doliny Logistycznej Portu Gdynia, gigantycznego rozwoju gospodarczego, mówimy o terenach powiatu puckiego, wejherowskiego i Gdyni oczywiście, natomiast Kaszubia to znacznie, znacznie rozszerza, także ja jestem bardzo, bardzo zbudowany, cieszę się nią ogromnie.